Siema, ja jestem SpongeBob i pomimo że mam trzydzieści dwa lata, uwielbiam się bawić i mam denerwujący śmiech. O, cześć Patryku.
Cześć SpongeBob, musisz dzisiaj się cały dzień ze mną bawić.
Nie mogę, idę do pracy.
Praca jest głupia.
Dzień dobry, panie Krab.
SpongeBob, zapier... do kuchni, mamy milion zamówień.
Cześć Skalmar.
Cicho, przez ciebie mam problemy z psychiką. Siema, jestem postacią, która pomimo wielu nieudanych prób wykradnięcia kraboburgera dalej próbuje i chyba nigdy nie przesta, zamiast po prostu spróbować w innej branży. Ha ha ha, nigdy mnie nie złapiecie. Nie zbliżaj się do mojej restauracji, szczylu.